Oj, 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 zima dopadła Białystok też. Trochę widzę, już prawie służby pracują, żeby czarny asfalt było widać, bo zasypane było miasto. Dosyć konkretnie, można powiedzieć. No, dzisiaj oczywiście można komentować to godzinami, latami i tak dalej. Ja to w ogóle jestem w szoku, słuchajcie, jaka banda idiotów się zebrała. Przez cały rok was wodził za nos ten przetrącony Łukaszek. Wpychał wam kity, co każdy normalny człowiek wiedział od początku, że to po prostu mitomania chorego człowieka, urojenia jakiegoś tam frajera spod bramki. A ile ludzi tam się podniecało, poświęcało w ogóle czas, uwagę temu frajerowi. O, jest w ogóle szok. O, gość bez świateł jedzie chyba. No tak, ma tylko dzienne włączone. Automatyczne, nie wie o tym pewnie, bo, bo, bo tak, bo z tyłu się nie palą, nie? I chyba nie zrozumie, o co chodzi. Za bardzo. No tak to jest, widzicie. Mówicie komuś coś, a ktoś nie słucha, nie rozumie, nie umie, nie wie, nie wie, nie wie, nie wie, nie umie, nie rozumie i tak dalej. Spróbujemy przeprowadzić akcję uświadamiającą. Szyba prawie mi pękła, zmrożona jest. Światła! Światła tylko do jazdy dziennej są włączone, z tyłu się nie palą. No i tak nie rozumiem, no widzicie. No nie rozumiem, no kurna, no otworzyłby szybę, posłuchał, a nie rozumiem. I tak to jest właśnie z ludźmi na tym świecie. Mówisz, a głupi nie słucha. Łukaszek nie słucha. Tak samo. On głupi. O, włączył w końcu, domyślił się. No nie wiem, czy Łukaszek się domyśli. Powiem wam szczerze, bo już coś dzisiaj słyszałem, mu tam podpowiadał, że powinien zrobić prawo jazdy, znaleźć sobie pracę i jak Meksykano wyjść jak Feniks z popiołów, jak uzależniono od obsesji, wyjść jako normalny człowiek. Ale nie, to myślę, że, że tego przerasta. Generalnie. Niestety. No, to niezła ślizgawica. Tutaj, kurna, to jest główna ulica miasta, słuchajcie, która zastępuje, może zastąpić ulicę Lipową, która mogła być deptakiem. Sześciopasmowa ulica. No i trochę jednak śnieżku jest tam. Widzę coś tam mruga na pomarańczowo, więc chyba jakaś długopiaskarki, solarki jeżdżą, no ale i nie pada. Nie pada, słuchajcie, już tak od godziny czy dwóch już nie pada. Tam jest, pamiętam zawsze w tych specyfikacjach przetargowych, o tutaj w ogóle breja jest, że w ciągu chyba dwóch godzin główne ulice powinny być uprzątnięte do czarnego asfaltu, nie?
<coughs> No ale wracając do Łukaszka, to tak, tak, wciskał wam te kity różne. Przecież każdy wiedział, że yy, on nie chce pomagać Kononowiczowi, tylko życzy mu jak najgorzej. Im gorzej dla Kononowicza, tym było dla niego lepiej w jego planie zemsty na Sławku i zemście się też na Kononowiczu, który nie chciał z nim nagrywać filmu, bo wy, wy, wiele osób z was tego nie rozumie, jak to było. Po prostu był taki koleś, o tutaj to nieźle nosi, no. Breja jest na maksa, ślizgawica, że yy, mieszkał obok Meksykana, on z jego bloku widział ten dom Meksykana w ogóle, to go tak boli, nie? I sobie pomyślał, kurna, nie wyszła mi ta kariera piłkarza, mógłbym trochę pogadać bzdur w internecie, pieniądze by mi leciały tak jak dla Meksykana, mógłbym się alkoholizować, nic nie robić, być bezrobotnym, zaszczanym menelem i jeszcze by mi za to płacili, nie? Tak to sobie Łukaszek taki plan w życiu uknął, no ale nie wyszło, nie? Bo, bo nie wyszło, bo, bo jednak to nie był tak y, zabawny jak Meksykano, mądry i nie wiem, nie miał takiej charyzmy, więc postanowił zemsty się mścić najpierw na Meksykanie, że z, tam, żeby kanał mu skasować, prześladował go, jeździł, jakieś ulotki rozwieszał, plakaty, że Meksykano to pedofil jest w ogóle i tak dalej, nie? Więc chciwa, fałszywa, zawistna, zazdrosna menda. Sam nie ma, to innemu żałuje i, że tak powiem, zrobi wszystko, żeby inni mieli gorzej niż on ma, a ponieważ on ma bardzo, bardzo źle w życiu, to naprawdę nienawidzi całego świata innych ludzi, nie? O, zobaczcie, jakie dekoracje w ogóle, wiecie ile to kosztuje? To znajoma firma, tam przetarg jest ustawiony, załatwienie. Były to na ten temat artykuły, nie? Przecież teraz nawet dzisiaj fałszywa menda na Truskolaskiego zaczął narzekać, jak go wcześniej chwalił, tam lizał mu dupę, że panie prezydencie, niech pan tu się zajmie fundacjami, stowarzyszeniami Rafała Kosno, no i co? I wszystko u mnie w porządku, a u ciebie przetrącony, bezrobotny, zaszczany menelu, dalej nie masz prawa jazdy, no. I dalej niebieska karta i tam postępowanie na trójeczce zawieszone warunkowo o znęcanie się nad opiekunką, córką grabarza pomnikarza. I taka jest prawda o tobie i to cię boli, menelu jeden zaszczany, kurna i... No i teraz to ty uważaj na tych przejściach, jak ty chodzisz z tym telefonikiem tam, kurna, wokół domu, bo... <clears throat> bo to niebezpieczne jest w ogóle, wiesz, coś ci się stać może, no. Że ja bym tam uważał na twoim miejscu, bo ty już tylu osobom podpadłeś. Ja nie wiem, czy jest jedna osoba na świecie, która tak naprawdę cię lubi. Nawet ta córka grabarza pomnikarza przecież cię nienawidzi, bo ty jej życie zmarnowałeś. Ty. Cała rodzina cię nienawidzi, w ogóle cały świat i wszyscy cię nienawidzą. Ty jesteś tak zhejtowaną osobą, że ci tylko hejt faktycznie zostaje potem na innych, więc...
To jest trudna sytuacja, że tak powiem. I skąd to się jeszcze wzięło, słuchajcie, bo ja zaraz do książnicy już dojadę, więc będę kończyć tą e, przydługą i tak wypowiedź. E, jak się zaczęły procesy po pomówienia przetrąconego, o, Elka tutaj zgasła na skrzyżowaniu, <laughs> to on, e, albo ktoś mu podpowiedział, ale sam to wymyślił, że postanowił, że tak powiem, z, z udawać ofiarę, nie? Że nagle on tu zaczął wymyślać farmazony, że to Kononowicz był prześladowany, że on te nękanie Kononowicza to robił dla dobra Kononowicza, że te stalkingi, nękanie osób pomagających to robił w jakimś celu społecznym, yy, bo to dla dobra Kononowicza też oczywiście, nie? Dla dobra Kononowicza to ty chciałeś go zamknąć w D P S-ie, żeby umarł szybko jak jego brat, nie? Czego on nie chciał, ty wszystko robiłeś to, czego on nie chciał. Generalnie dlatego cię wyrzucił i nie chciał z tobą mieć nic wspólnego. Przetrącony Łukaszku, więc kitów tu nie wstawiaj w ogóle ludziom, bo twój plan się nie powiódł. Przez rok wstawiałeś farmazony, nic ci to nie pomogło, bo kolejne wyroki i tak będziesz miał za pomówienia, nie? Więc kituj sobie tam, kituj dalej. To jest to, co przewidywałem, że po prostu, jak to kiedyś mówił Tomaszewski o posłance z Platformy, że ją wystarczy tylko wypuścić na lód i sama się. <clears throat> Więc z tobą jest to samo, wystarczyło tylko poczekać, aż ty sam się wyjaśnisz, wytłumaczysz, pokażesz, skompromitujesz, kim naprawdę jesteś, prawda wyjdzie na jaw o tobie, bo prawda boli, ale nas wyzwoli i tak dalej. I tak się stało się. Tak się stało się, że ty się w końcu wyrypałeś sam, elegancko zostałeś, pokazałeś, jakim jesteś dzbanem, czubkiem, frajerem i tak dalej. I jeszcze teraz y, twoja publiczność tak samo y, musi to zrozumieć, że ty z, z, <laughs> z niej zrobiłeś dzbanów, czubków i frajerów, nie? Także powodzenia, Łukaszku, w staczaniu się na samo dno, bo równia pochyła od lat jest taka sama. Kierunek dla ciebie jest tylko jeden: do piekła.